Z ciekawości, bo słyszałem, ale szczegółów za bardzo nie znam, jak doszło do tak zwanej rewolucji islamskiej, która bez dwóch zdań doprowadziła do efektu domino, którego skutki mamy w postaci tego morderstwa kobiety przez policję religijną. Znaczy masz na myśli o przekształcenia jakby islamskich fundamentalistów na przestrzeni XX wieku? No, dużo, dużo tego to była reakcja. Pamiętajcie, że z jednej strony mamy oświeconych muzułmanów pokroju Ataturka, którego rewolucja w Turcji doprowadziła do jej jednego z lepszych okresów, nie? Ataturk zresztą chyba, ja nie pamiętam, czy on był, wydaje mi się, że on był muzułmaninem, ale w znacznym stopniu doprowadził do świeckości państwa, tak? Do tego, żeby państwo nie funkcjonowało według stricte prikazów religijnych. Z drugiej strony bardzo dużo muzułmanów jeszcze na przestrzeni XX wieku żyło troszeczkę pod butem zachodnich imperiów. Zachodnich imperiów, które nie miały żadnych skrupułów przeciwko eksploatacji i sięganiu po surowce tych krajów, tych regionów, a jednocześnie bardzo chętnie robiły takie rzeczy jak na przykład podzielenie sobie arbitralnie Indii znaczy wydzielenie z Indii dwóch muzułmańskich regionów, z które oba były Pakistanem, ale jeden był po lewej stronie Indii, a drugi był po prawej stronie Indii. Wschodni i zachodni Pakistan dla osób, które chcą sobie doczytać. I jakby rezultat tego był taki, że Ludzie troszkę zmęczeni życiem tak naprawdę, gdzie w poczuciu, że ich sprawczość jest bardzo ograniczana, a zdecydowanie była, <coughs> się radykalizowali. Iran z jednej strony był progresywny, ale z drugiej strony, znaczy relatywnie progresywny, bo umówmy się, świat, nawet progresywne części świata w połowie XX wieku ciężko nazwać progresywnymi w dzisiejszym kontekście i rozumieniu, ale jakby te swobody opłacał tym, że jakby książę Iranu był bardzo mocno związany w biodrze z USA i tak naprawdę faktycznie działał na życzenie USA. W kontekście tego, co widzicie dzisiaj w Polsce, no to myślę, że łatwo jest sobie wyobrazić ludzi, którzy tak jak nasi populiści trąbią raz za razem, że wszystko, co nasze, jest sprzedawane. Wszystko, co nasze i cenne, jest opychane tym złym, nie? Tak jak to jest to, co robi PiS, tak? To jest to, co robi PiS, mówiąc, że Polska jest niemiecką kolonią, że Polska jest, wiecie, jakimś krajem, który nie ma już suwerenności. To są dokładnie te same narracje. To są dokładnie te narracje, które radykalizują ludzi i zachęcają ich do jakby przemocowego działania, którego konsekwencją są często brutalnie wprowadzone drastyczne zmiany, nie? I deal jest taki, że nie należy się dziwić do tego, że doszło do takich zmian. Tak? Brytyjczycy wpuścili Izrael na Bliski Wschód, co oznaczało, że dla wielu krajów muzułmańskich pojawiło się bezpośrednie zagrożenie na Bliskim Wschodzie.
W związku z czym istniały doskonałe warunki do tego, żeby te wszystkie radykalne narracje związane akurat ze względów regionalnych i kulturowych, związane konkretnie z islamem, były propagowane i były kultywowane, tak? Dlatego, kiedy ludzie wam mówią, że takie rzeczy są, jakby wzięły się znikąd, to prawda. One do tego wszystkiego musiało dojść, patrząc na to, <coughs> jak wyglądał ówczesny świat, nie? Wyobraźcie sobie sytuację tego typu. Żyjemy sobie w Polsce i nagle na życzenie, dajmy na to Wielkiej Brytanii albo na życzenie USA, koło Polski powstaje państwo oddane właśnie przez USA w ręce muzułmanów i mało tego, że samo państwo powstaje, bo to jest jeszcze nic, to dzieje się coś takiego, że każdemu, kto jakby pyskuje, bo na przykład nie podoba mu się, czy jej się, że to państwo powstało, te same Stany Zjednoczone pokazują faka i mówią: tak bardzo się rzucacie, że my teraz damy tym muzułmanom jeszcze czołgi, żeby się mogli przeciwko wam bronić, a w praktyce oni wezmą te czołgi i generalnie przejadą się przez wasz ogródek. Jak myślicie, jak szybko doszłoby do tego, że Polacy radykalizują się i skupiają się wokół swojej religii, żeby walczyć z takim zagrożeniem i takim najeźdźcą? Jak wielu Polaków obstawałoby, wiecie, przy pozycjach typu, że Kościoła nie warto słuchać, ponieważ musimy być progresywni, a jak wielu żyłoby w przekonaniu, że w tym momencie tylko w Bogu nadzieja. Bo to jest de facto to, czego doświadczyły kraje islamskie, nie? Nagle pojawili się Żydzi, którzy mieli bardzo szerokie plecy, tak? Ponieważ mieli sponsoring od imperialnych potęg. I mało tego, nie próbowali prowadzić jakby pokojowego życia, ponieważ byli przekonani, że ta część świata im się po prostu należy. W związku z czym bardzo szybko eskalowali wszystkie lokalne konflikty i jakby tego jeszcze było mało, <laughs> te konflikty nie tylko eskalowali, ale też wygrywali. Jak bardzo taka perspektywa i taka rzeczywistość, w której żyjecie, ułatwiłaby konsolidację Polaków pod narodowo-religijną egidą. Bo to jest dokładnie to, czego doświadczyły kraje arabskie. Mało tego, kraje arabskie, których granice nie były rezultatem jakiegoś super przemyślanego procesu, w którym te granice naszkicowano w rozsądny sposób, tylko były produktem tej samej niechlujności, która doprowadziła do powstania właśnie między innymi państwa Izrael i które bardzo często musiały się borykać jeszcze z sytuacją taką jak to, że nagle rodziny lądowały po dwóch stronach granicy, nagle ludzie, którzy spędzili całe życie razem po sąsiedzku, musieli ogarnąć to, że oni już nie są sąsiadami, tylko właśnie ludźmi z dwóch różnych krajów. Nie oszukujmy się, islam, taki jakim go widzimy, takim jakim go widzimy jako strasznie przerażającą siłę wielokrotnie, jest bezpośrednim produktem tego, że dużo ludzi Nie widziało wartości w pozwalaniu mieszkańcom krajów arabskich żyć na własnych warunkach. I konsekwencją tego było to, że właśnie kraje typu Iran, które prosperowały dzięki współpracy chociażby z USA, także kulturowo, nagle doświadczyły olbrzymiego regresu, ponieważ nowe władze nie były korzystne dla właśnie interesów zachodnich mocarstw. Dwie nieskończoności, Caroline i Dakrowa. Dawczynie pizzy, Adam Pawłowski, Sakumia, Kelly, Ranafe, Małgorzata Sajnok, Czubeska. Cześć, jestem Janek, Krzysztof Karliński oraz Sylwanelka. Osoby dające kawę z ciastkiem: Michał Piotrowski, Peł, Blem, Kamil Kuliga, Szabrowny, Kucyk, Intea, KTBM32, Horsey Gone Wild, Chrysku, Łukasz Puchalski, Cukrzyś, Dawid Korzeniowski, Smoki Dora, Karol Kuter oraz Hypatia. Dawczynie kawy: Michał Szedziewski, Kropter, Borsuk Cukrowy, George Soros, Azur Robin, Barnaba, Jasz J2, Heinrich, Ambrozjusz, Samrion, Adam oraz Spirit Narrative i osoby dające herbatę: Arkadiusz Gumiński, Grub Mefisto, Pączek The Boss, WZK Herbaciara, Lakardar, Paweł Pawlik, Antyblister, Inżynier Pilny, Empathy Master 3000, Splend, Wlubel, Hubert Mazur, Cicha Kaczka, Nail D, Filis, Worewan, Klusek, Adrian oraz Sylwester Uba. Moja myszka świruje. Dobrej nocy. Mam nadzieję, że zobaczymy się w poniedziałeczek.